Cześć, ja nazywam się Olga Sierpniowska, a Wy oglądacie kanał GdziePoLek. Dzisiaj chciałabym porozmawiać z Wami o tym, w jaki sposób kalendarz pylenia może pomóc alergikom. Kalendarz pylenia pozwala sprawdzić, w których miesiącach w roku można spodziewać się największych stężeń pyłków traw, drzew i zarodników grzybów. Unikanie alergenów pozwala lepiej kontrolować objawy choroby, takie jak wodnisty katar, kichanie czy swędzenie nosa i oczu. Dlatego kalendarz pylenia może stanowić cenną wskazówkę pozwalającą ograniczyć kontakt z alergenami, a także zaplanować i w odpowiednim czasie rozpocząć leczenie przeciwalergiczne. Niemniej kalendarz pyłkowy powstaje na podstawie danych z poprzednich lat, a terminy pylenia są uśrednione. Tymczasem okres pylenia roślin systematycznie się wydłuża. Wiązane jest to ze zmianami klimatu i coraz dłuższym czasem wegetacji roślin. Sezon alergiczny trwa obecnie już od lutego nawet do końca października. Ponadto w cieplejszych rejonach kraju, na przykład w Polsce Zachodniej, sezon pylenia może rozpocząć się nawet o dwa tygodnie wcześniej niż gdzie indziej. Dlatego kalendarz pylenia należy traktować jako ogólną wytyczną, którą warto uzupełnić bieżącymi informacjami dotyczącymi stężenia pyłków w atmosferze. Pozwalają one sprawdzić intensywność pylenia w poszczególnych dniach, a nawet w konkretnej lokalizacji. Dane o stężeniu pyłków dostępne są poprzez specjalne aplikacje, serwisy czy też prognozy pogody dla alergików. Dajcie znać w komentarzach, z jakich źródeł czerpiecie takie wiadomości i czy to się u Was sprawdza. Informacje z kalendarza pylenia mogą być także przydatne w diagnozowaniu alergii. Pomagają bowiem w ustaleniu związku pomiędzy pojawieniem się objawów a występowaniem konkretnego alergenu w powietrzu. Jeśli macie pytania dotyczące alergii lub jej leczenia, to zapraszam Was na nasze forum ZapytajFarmaceutę. A jeśli nie chcecie przegapić kolejnych filmików, to pamiętajcie, aby zasubskrybować nasz kanał. Życzę Wam dużo zdrowia, trzymajcie się i do zobaczenia.